W poprzednim odcinku naprawialiśmy przedwzmacniacz Denon P R A tysiąc. W tym będziemy mieli okazję zapoznać się ze wzmacniaczem mocy P O A tysiąc pięćset. Końcówka mocy Denon P O A tysiąc pięćset, bo tak właściwie powinniśmy nazywać nasz wzmacniacz, jest kompletem do przedwzmacniacza P R A tysiąc i powstała również na początku lat osiemdziesiątych. Jest to kawał solidnego sprzętu, ma takie rozmiary mniej więcej jak duży wzmacniacz i jest dość głęboka. W każdym razie prezentuje się okazale. Przyjrzyjmy się z bliska naszej końcówce mocy. Z przodu mamy niewiele, mamy tylko wyłącznik zasilania oraz dwa przyciski do włączania głośników. Niestety w jednym, w jednym z nich nie ma nakładki. Za szybką niestety niewiele widać, ponieważ no niestety na razie nie mogę włączyć wzmacniacza, ale gdybyśmy się przyjrzeli z bliska, to w środku widać duże wskaźniki wychyłowe oraz prawdopodobnie kilka lampek sygnalizujących stan pracy naszego wzmacniacza. No mam nadzieję, że kiedy nam się uda już naprawić wzmacniacz, to będziemy mogli w całej okazałości pooglądać sobie, jak wyglądają i jak pracują te wielkie wychyłowe wskaźniki. Jeśli chodzi o tył urządzenia, no to mamy tutaj dwa komplety wejść na gniazdach cinch. Tutaj mamy gniazda dla kanału prawego, tutaj dla kanału lewego i te górne gniazda to są gniazda, na których mamy założony filtr high cut, czyli obcinający na najwyższe częstotliwości, natomiast te dolne gniazda są bez filtrowania. No i przy każdym komplecie mamy dwie gałki, za pomocą których możemy sobie regulować poziom wejściowy sygnału. Tutaj mamy jeszcze na środku mamy włącznik i wyłą-, możemy sobie włączyć i wyłącznik filtr Subsonic, czyli filtr, który tłumi nam częstotliwości poniżej szesnastu herców. No i tutaj po prawej stronie mamy dwa komplety gniazd głośnikowych. Nie są to chyba oryginalne gniazda od tego wzmacniacza, ale są one dorabiane. Zresztą z tego co wiem, w tym wzmacniaczu parę rzeczy jest przerobionych. No i zaraz się przekonamy, co takiego jest przerobione w naszej końcówce mocy. No i widzimy, jak nasz Denon wygląda wewnątrz. Na środku mamy ogromnych rozmiarów transformator toroidalny, dwa również ogromne elektrolity, no i dwa radiatory, każdy z nich służy do chłodzenia jednej końcówki, jednego kanału końcówki mocy. Tutaj widzimy jeszcze taką małą płytkę, na której są potencjometry regulujące sygnał wejściowy, bardzo dobrej zresztą jakości. No i tutaj na, na przednim, na przednim panelu widzimy układy, nie wiem jeszcze jakie, no prawdopodobnie sterujące wskaźnikami, układy zabezpieczeń oraz układy stabilizacji napięć. No widać, że wzmacniacz w środku jest mocno zakurzony i nawet tutaj widać pajęczyny, ale niestety nie, nie znaczy to, że nikt do niego nie zaglądał, a te pajęczyny świadczą o tym, że dużo czasu upłynęło od ostatnich przeróbek tego wzmacniacza i tylko tyle. No i tutaj jeszcze przy tylnej ściance mamy płytkę, na której znajduje się Aż sześć bezpieczników i dwa kondensatory prawdopodobnie filtrujące napięcie stabilizowane dla układów pomocniczych wzmacniacza. Na razie nie widzę żadnych przeróbek, ale kiedy odwrócimy ten wzmacniacz, to prawdopodobnie je zobaczymy. No i już widzimy, na czym polegały, na czym polega przeróbka. Po prostu do gałęzi zasilania głównego są dolutowane, jest dolutowanych osiem kondensatorów tysiąc pięćset mikrofaradów na sto woltów. Na razie zostawmy ten temat. Tutaj widać naszą płytkę, tą samą, którą widzieliśmy przedtem od spodu i widać, że łatwo chyba ją będzie wyjąć, bo ma ona fajne złącza tutaj, które umożliwią nam łatwe jej wyjęcie, kiedy będziemy wzmacniacz naprawiać i czyścić. Co mamy do zrobienia w tym wzmacniaczu? Podsumujmy zatem. Pierwszą sprawą, o której opowiadał mi właściciel, jest to, że kiedy włączamy wzmacniacz, to u niego w domu wybija on bezpieczniki na korytarzu. Nie dzieje się to zawsze, ale dzieje się to pięć razy na dziesięć załączeń mniej więcej. Prawdopodobną przyczyną są te dodatkowo dolutowane kondensatory, które no niestety powodują duży impuls prądowy. Zanim będę próbował uruchomić ten wzmacniacz, no to odlutuję te osiem kondensatorów. Tym razem będziemy wyciągać elektrolity zamiast je wkładać. No i jeśli uda nam się uruchomić wzmacniacz, to trzeba sprawdzić, czy on w ogóle działa i jak działa, czyli pomierzymy jego parametry, czyli moc wyjściową oraz pozostałe rzeczy jak pasmo przenoszenia, zniekształcenia i tak dalej. No następnie trzeba będzie wzmacniacz wyczyścić, yy, poustawiać mu podstawowe parametry, takie jak prąd spoczynkowy. No i trzeba będzie poprawić ten tutaj tą płytkę tylną yy, przy gniazdach głośnikowych, która wygląda nie najlepiej. Być może uda nam się jakoś to lepiej polutować. No cóż, no trzeba zabrać się do roboty. Zajrzyjmy sobie do parametrów naszego wzmacniacza, naszej końcówki mocy. Moc wyjściowa katalogowa wynosi dwa razy sto pięćdziesiąt watów na obciążeniu ośmiu ohmów, chociaż producent dopuszcza pracę wzmacniacza przy impedancji czterech ohmów, ale nie podaje mocy przy tym obciążeniu. My i tak oczywiście zmierzymy sobie moc wyjściową i sami przekonamy się, ile ona naprawdę wynosi. Jeśli chodzi o zniekształcenia nieliniowe, to podawane są one w granicach dwóch tysięcznych procenta przy mocy wyjściowej mniejszej od trzy decybele od mocy maksymalnej na obciążeniu ośmiu ohmów. Zniekształcenia intermodulacyjne są bardzo niskie i wynoszą piętnaście dziesięciotysięcznych procenta, a pasmo przenoszenia wynosi od jednego herca do trzystu kiloherców przy spadku trzech decybeli na prawym krańcu, czyli przy dużych częstotliwościach. Jeśli chodzi o filtry na wejściach, to filtr wysokich częstotliwości działa przy czterdziestu kilohercach i ma nachylenie sześć decybeli na oktawę, a filtr Subsonic, ten, który obcina nam sygnał poniżej szesnastu herców, również ma nachylenie sześciu decybeli na oktawę. Czas narastania sygnału dla tej końcówki wynosi czterysta woltów na mikrosekundę. Tutaj mamy jeszcze pozostałe parametry dotyczące na przykład wskaźników wysterowania, wyjść głośnikowych, a także funkcji diagnostycznych wzmacniacza. Można jeszcze dodać, że wymiary jego to czterysta siedemdziesiąt na sto sześćdziesiąt osiem na czterysta osiemnaście milimetrów, a jego waga to dwadzieścia kilogramów.
Jak widzicie, rozebrałem już nieco naszą końcówkę mocy, wyczyściłem ją wstępnie z kurzu, jaki zalegał w jej wnętrzu. Usunąłem dodatkowe kondensatory z okolic tranzystorów mocy, te, które Wam pokazywałem, i teraz wzmacniacz nie wybija już bezpieczników i można go załączyć. Zanim jednak to zrobimy, spróbujmy sprawdzić, w jakim stanie znajduje się podświetlenie wskaźników i dlaczego ono nie działa. Podświetlenie znajduje się na tych dwóch płytkach, tu mamy jedną z nich. Spróbujmy ją odkręcić i zobaczymy, co mamy w środku. Widać, że już ktoś tutaj przed nami był. Są założone żarówki, ale widać, że są one połączone szeregowo i zamiast trzech mamy tylko dwie. Napięcie zasilające żarówki w tym wzmacniaczu wynosi aż dwadzieścia osiem woltów, dlatego mamy tutaj dwie żarówki, prawdopodobnie dwunastowoltowe, połączone szeregowo. No, na trzecią nie było już pomysłu. Można kupić żarówki na napięcie dwudziestu ośmiu woltów. Nie są one zbyt drogie, ale postanowiłem rozwiązać ten problem nieco inaczej. Założymy białe ledy, takie jak, jak ten, jak te. Są one matowe, więc powinny ładnie rozpraszać światło do podświetlania wskaźników. Oczywiście nie możemy diod L E D podłączyć bezpośrednio do zasilania, tak jak żarówki. Potrzebny będzie szeregowy rezystor. No ale powstaje pytanie, jakiej, jaką rezystancję powinien on mieć. Przyjmijmy, że mamy, że chcemy, aby przez każdą diodę L E D płynął prąd dwudziestu miliamperów. Diod mamy sześć, więc cały prąd wyniesie sto dwadzieścia miliamperów. Napięcie zasilania wynosi dwadzieścia osiem woltów. Spadek napięcia na L E D-ach białych wyniesie około trzech woltów. Zostaje nam powiedzmy dwadzieścia cztery wolty. Dzielimy dwadzieścia cztery wolty przez sto dwadzieścia miliamperów, czyli dwanaście setnych ampera i wychodzi nam równe dwieście ohmów. Damy rezystor o wartości dwieście dwadzieścia ohmów, taki mam akurat pod ręką. Widzicie, że jest to rezystor o mocy nieco większej, taki trochę większy rezystor, dwuwatowy. Taki powinien być, bo moc w nim wydzielana będzie właśnie około dwóch watów. A więc do roboty. No i zamontowałem już nasze diody L E D. Zobaczmy, jak świecą. Oczywiście trzeba chwilę poczekać, bo diody załączają się wraz z przekaźnikiem głośnikowym. No i widać, że diodki świecą bardzo fajnie. Takim miłym, rozproszonym światłem. No i chyba powinno być ok. Tradycyjnie przyjrzyjmy się konstrukcji naszego wzmacniacza P O A tysiąc pięćset. Zacznijmy tym razem od zasilacza. Transformator ma trzy uzwojenia wtórne. Jedno służy do zasilania stopni mocy i produkowane tam napięcie wynosi plus minus sześćdziesiąt woltów.
Drugie uzwojenie zasila nam układy wejściowe, a także częściowo układ końcówki mocy. I tutaj zauważyłem pewien błąd na schemacie. Napięcie, które wychodzi z zasilacza dla tych układów, ma wartość plus minus sześćdziesiąt osiem i pół wolta, natomiast dochodząc do układu wejściowego ma już tylko plus minus sześćdziesiąt pięć woltów, a przecież to te same szyny zasilające. A na wejściu końcówki mocy znowu mamy plus minus sześćdziesiąt osiem i pół wolta. Drobna nieścisłość. Trzecie uzwojenie zasila nam układ zabezpieczeń oraz układ do sterowania wskaźnikami wychyłowymi. Wszystkie gałęzie zasilacza są wyposażone w bezpieczniki. Kondensatory główne mają tutaj pojemność dwa razy trzydzieści trzy tysiące mikrofaradów i napięcie pracy siedemdziesiąt jeden woltów. Z układu zasilacza przeskakujemy na wejście. Mamy tutaj dwa komplety wejść, jedno z nich jest filtrowane, a drugie nie. Mamy też tutaj wspomniany już filtr tłumiący częstotliwości poniżej szesnastu herców oraz potencjometry regulujące sygnał wejściowy, te, które są z tyłu wzmacniacza. Dalej sygnał wchodzi na wejście układu przedwzmacniacza, gdzie mamy ciekawy stopień wejściowy składający się z dwóch tranzystorów bipolarnych i podwójnego J F E T-a. J F E T-y pracują tutaj jako para różnicowa, a bipolarne pracują jako źródło prądowe dla nich. Dalej mamy dwa stopnie wzmocnienia i dwa komplementarne tranzystory wyjściowe z rezystorami emiterowymi i stabilizacją prądu spoczynkowego. Sygnał z tego modułu trafia na wejście układu wzmacniacza operacyjnego. Napięcie zasilania dla niego jest wytworzone dzięki dwóm diodom Zenera i wynosi ono plus minus siedem i cztery dziesiąte wolta. Z wyjścia tego opampu sygnał trafia na tranzystory T R trzy i T R pięć, a następnie już do stopni sterujących i tranzystorów końcowych. Mamy tutaj dwie pary tranzystorów mocy w każdym kanale połączone równolegle. Są to dwa S C trzydzieści dwa sześćdziesiąt trzy i dwa S A dwanaście dziewięćdziesiąt cztery. Prąd spoczynkowy jest stabilizowany dzięki obecności tranzystora T R jeden, a regulacja odbywa się dzięki podkówce V R jeden dla lewego kanału i V R dwa dla prawego. Ale układ tej końcówki nie jest tak prosty, jakby się wydawało. Mamy tutaj jeszcze układ zwany D C Servo, składający się ze wzmacniacza operacyjnego i czterech tranzystorów. Układ ten realizuje pętlę ujemnego sprzężenia zwrotnego dla składowej stałej. Dzięki niemu wzmacniacz jest bardzo stabilny mimo szerokiego pasma przenoszenia. Tak jak w przedwzmacniaczu z poprzedniego odcinka, tutaj również nie mamy kondensatorów w torze audio, nie licząc tego w filtrze szesnaście herców zaraz na wejściu. No i pozostał nam jeszcze do opisania układ zabezpieczeń i układ sterowania wskaźnikami wychyłowymi. Zacznijmy od tego drugiego. Wskaźniki są napędzane z układu T A siedemdziesiąt trzy osiemnaście. Układ ten mieliśmy już okazję poznać, e, przy naprawie Pioniera S A dziewięć tysięcy osiemset, gdzie był on uszkodzony i wymienialiśmy go. Tam sterował on linijkami fluorescencyjnego wskaźnika, tutaj napędza on wskaźniki elektromechaniczne. Jest to układ, który ma w swoim wnętrzu kompresor, dzięki któremu wskazania są bardziej czytelne i pozwalają wykorzystać całą skalę naszych pięknych wskaźników. Układów zabezpieczeń nie będę szczegółowo opisywał, bo są one w tym wzmacniaczu wyjątkowo rozbudowane. Mamy tutaj układ zabezpieczający przed nadmiernym wzrostem temperatury, układ zabezpieczający przed pojawieniem się składowej stałej na wyjściach i co ciekawe mamy tutaj osobne układy dla obu kanałów. No i jest jeszcze obwód opóźniający przyłączenie głośników podczas włączania wzmacniacza poprzez dwa duże przekaźniki. Co ciekawe, podczas włączania odbywa się cała procedura, lampki zapalają się po kolei, a na koniec wraz z przyłączeniem głośników zapala się podświetlenie wskaźników wysterowania. Ale to będziemy mieli jeszcze okazję zobaczyć. Kolejnym etapem naszych prac przy wzmacniaczu będzie pomiar mocy wyjściowej wzmacniacza. Wiemy, że katalogowa moc wynosi sto pięćdziesiąt watów na ośmiu ohmach. Tak więc przyłączyłem sztuczne obciążenie, jak widzimy, na osiem ohmów. No i próbujmy. Tutaj mamy ten drugi opornik w drugim kanale. Musimy szybko robić pomiary, ponieważ no, ten opornik może nie wytrzymać długo. Próbujemy. I widzimy, że mamy obcinanie sygnału przy około czterdziestu woltach. czterdzieści woltów oznacza, że R M S oznacza, że wzmacniacz ma nie sto pięćdziesiąt, a dwieście watów na ośmiu ohmach. No i widzimy, że w drugim kanale również obcinanie zaczyna się przy czterdziestu woltach. A tu nasze oporniczki już się smażą, jak widać. Kolejny problem, który wyniknął, to brak świecenia te, tego tutaj loga Denon. Na szczęście można tutaj otworzyć to wieczko i zmienić żarówkę. Ja akurat miałem tutaj żarówkę na trzydzieści woltów, bo tutaj tak jak przy wskaźnikach mamy napięcie zasilania żarówki dwadzieścia osiem woltów. Oczywiście ktoś tutaj dał żarówkę dwunastowoltową, no i długo ona nie pożyła. Oprócz tego damy tutaj takie, taką fajną szybkę matową, aby jeszcze bardziej rozproszyć światło żarówki. No i myślę, że będzie fajnie. Kolejnym problemem była płytka ta tutaj od zacisków głośnikowych, która była, e, pamiętacie, krzywo i prawie dotykała tutaj do radiatora tylnymi zaciskami, tymi polami lutowniczymi. No i wylutowałem te górne, te górne zwory takie z grubego drutu miedzianego. Skróciłem je, musiałem niestety wyciągnąć przekaźnik i zastąpiłem je takimi kawałkami taśmy po prostu do rozlutowywania. I w tej chwili już płytka, jak widzimy, jest prosto, tak jak powinna być.
Kolejną czynnością będzie ustawienie prądu spoczynkowego dla obu kanałów końcówki mocy. Procedura jest dosyć prosta. Mamy tutaj specjalne punkty pomiarowe, gdzie zapinamy miliwoltomierz i ustawiamy wartość około piętnastu miliwoltów przy pomocy podkówki V R jeden dla kanału lewego i V R dwa dla prawego. Przed tym zabiegiem dobrze jest dać wzmacniaczowi się nieco rozgrzać, a także już po ustawieniu warto trochę zaczekać i jeszcze skorygować ustawienia po pewnym czasie. Oczywiście podczas tej kalibracji wzmacniacz powinien być wyciszony i nie doprowadzamy do niego żadnego sygnału. No i wykonałem pomiary naszej końcówki mocy, naszego Denona P O A tysiąc pięćset. Na początek pomiary mocy. Moc znamionowa tego wzmacniacza podawana przez producenta wynosi, powinna wynosić dwa razy sto pięćdziesiąt watów na ośmiu ohmach, natomiast zmierzona przeze mnie moc wyniosła równe dwa razy dwieście watów na ośmiu ohmach, więc ta moc jest trochę, a właściwie dość sporo wyższa niż podaje producent. Jeśli chodzi o pozostałe parametry, to pasmo przenoszenia jest bardzo ładne, bardzo płaskie. I są minimalne różnice, tak jak widać tu między kanałami. Ten spadek wynika już z właściwości karty muzycznej. Jeśli chodzi o poziom szumów, to wynosi on minus dziewięćdziesiąt jeden i dwie dziesiąte dla obu kanałów. Zakres dynamiki to osiemdziesiąt sześć i cztery dziesiąte dla kanału lewego i osiemdziesiąt sześć i siedem dziesiątych dla kanału prawego, a zniekształcenia nieliniowe są bardzo niskie i wynoszą sześćdziesiąt cztery dziesięciotysięczne procenta dla kanału lewego i pięćdziesiąt dziewięć dziesięciotysięcznych procenta dla kanału prawego. Ale tak jak mówiłem, te, ten poziom zniekształceń jest już na granicy dokładności mojej karty muzycznej, za pomocą której przeprowadzam pomiary, także być może te zniekształcenia są jeszcze niższe niż tutaj te zmierzone. Poziom zniekształceń intermodulacyjnych plus szum wynosi osiemnaście tysięcznych dla lewego i siedemnaście tysięcznych dla prawego. No i trzeba przyznać, że parametry naszego wzmacniacza są imponujące. No i powinien on brzmieć znakomicie, chociaż wiadomo, że nie zawsze dobre parametry idą w parze z dobrym brzmieniem. No i zakończyliśmy pracę przy naszej końcówce mocy Denon P O A tysiąc pięćset. Przede wszystkim usunięte zostały niektóre przeróbki, a niektóre zostały poprawione. Usunąłem dodatkowe elektrolity, które były prawdopodobnie przyczyną, e, odpowiedzialne za wybijanie bezpieczników, e, w domu właściciela sprzętu. Naprawione zostało podświetlenie wskaźników, a także logo Denona, podświetlenie loga Denona. Może lepiej byłoby, gdyby diody L E D, te do podświetlenia wskaźników były żółte zamiast białych, no ale zawsze można to jeszcze zmienić. Wzmacniacz został w środku przeczyszczony, usunąłem brud i kurz na płytkach drukowanych i wewnątrz y, obudowy. Poprawiłem również mocowanie płytki do gniazd głośnikowych, która była zamocowana krzywo i nie wyglądało to zbyt dobrze. Ale warto było, bo założone gniazda głośnikowe są bardzo dobrej jakości. Przeprowadziłem procedurę ustawienia prądu spoczynkowego dla obu kanałów, a także kalibrację wskaźników wysterowania, aby można było ufać ich wskazaniom. Niestety nie udało mi się znaleźć takiej nakładki drugiej jak ta, żeby ją uzupełnić. Wykonałem także pomiary parametrów wzmacniacza, które wykazały, że jego moc wyjściowa wynosi dwa razy dwieście watów R M S na ośmiu ohmach, a nie dwa razy sto pięćdziesiąt, tak jak podaje producent. Inne parametry są także lepsze niż fabryczne, co dobrze świadczy o tym wzmacniaczu. Jeśli chodzi o brzmienie, to trzeba je odnieść dla całego zestawu preamp końcówka mocy plus przetwornik cyfrowo-analogowy, który jest zamontowany wewnątrz preampu i podłączony do mojego komputera. Muszę powiedzieć, że brzmienie takiego zestawu bardzo mi się podoba. Prezentuje on muzykę z dużym rozmachem, brzmienie jest pełne, bardzo precyzyjne, oddaje ono dużo szczegółów. Ten zestaw niczego nie ukrywa, nie narzuca swojego charakteru, nie przykrywa niczego żadną mgiełką tajemniczości. Jeśli nagranie jest słabo zrealizowane lub zmasterowane, od razu to słychać. Niestety powoduje to również, że M P trzy w bitrate sto dwadzieścia osiem kilobitów na sekundę w zasadzie nie da się słuchać, od razu czuje się, że coś jest nie tak. Ale kiedy trafimy na dobre nagranie, to naprawdę trudno się oderwać od słuchania. Jedyną rzeczą, do której można by się doczepić, jest lekkie podbarwienie w okolicach stu herców, które jednak w przypadku mniejszych zestawów głośnikowych może okazać się zaletą. Zestaw ten to naprawdę kawał dobrego sprzętu audio. Jeśli chodzi o ceny na rynku wtórnym, to dla preampu P R A tysiąc wahają się one w granicach około tysiąc do tysiąc pięćset złotych, ale można trafić go też taniej, nawet w granicach pięciuset złotych. Natomiast końcówka P O A tysiąc pięćset to już pułap około dwóch i pół do trzech tysięcy złotych. Nie jest to więc sprzęt tani, ale myślę, że jest wart swojej ceny. Jeszcze raz dziękuję Witkowi za udostępnienie zestawu do odcinków. Jeśli się Wam podobało, to kliknijcie thumbs up pod filmem. Pozdrawiam Was i do następnego razu. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, kliknijcie kciuk w górę pod filmem. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Na Cupsell można kupić koszulki i gadżety z logiem Reduktora Szumu. Piszcie na adres reduktorszumu małpa gmail kropka com, jeśli macie pomysły na tematy odcinków Reduktora. Możecie odwiedzić także nasz profil na Facebooku. No i zapraszamy na kolejne odcinki.